Yo, siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie idziemy na wyprawę. Mam taką nadzieję. Pójdziemy jeszcze do kopalni, bo w ostatnim odcinku 2 minuty temu znalazłem diamenty. Może tego nie widzicie, bo to było dopiero 2 minuty. Ale no. Dobra. O, jestem uzbrojony praktycznie. Nie teoretycznie. Dobra, to bierzemy jeszcze może kilof, żar, jedzenie na odcinku. Patrzcie, 4 diamenty na odcinku znalazłem dzisiaj. Bierzemy złote jabłko. Jeszcze może widzenie w ciemności, ta. To się przyda, tylko to odłożymy na później. Jeszcze coś tu nie ma. No dobra, jeszcze wezmę to. Okej. O, właśnie teraz się najem tym. I elo, nie? Nie! Ja to muszę mieć. I lecimy na wyprawę. Jeszcze bierzemy tylko łóżko. Nie wiem, gdzie dojdziemy, albo mapę jeszcze. Nie, dobra, mapy nie, bo znam Aronowice jak własne, bo one są właśnie moje. Ale co ja mogę więcej gadać? Po prostu się wybieramy na... O. I tak właśnie oto będziemy zdobywać jedzenie na szybko. O Jezu. Ale ja się już boję. Wiecie, ile tam będzie szkieletów, zombiaków w ogóle. Ja nie przeżyję chyba tego. A w ogóle mówicie, skąd mam mieczyk diamentowy, jak ja tu pierwsze 4 diamenty znalazłem. A właśnie, bo handlowałem z villagerami i jeden mi zaoferował za 4 emeraldy mieczyk diamentowy. Bo była przecena, bo... <clears throat> No, bo była przecena, bo zrobiłem najazd i wygrałem cały najazd. O Jezu. Dobra, chodź tu, krowa. Dziabnę cię.
Ogólnie nagrywam dzisiaj dwa odcinki od razu, bo będę miał dużo lekcji do zrobienia i dzisiaj może nagram trzeci, ale to już o 20 dopiero. O 20. Mam taką nadzieję, że nagram, ale jak nie wyjdzie, to nagram jeszcze później, a jak nie wyjdzie, to w ogóle jutro nagram. Bo teraz odcinki są codziennie. Może nie wiecie, ale są codziennie odcinki. No mam nadzieję, że będą codziennie, bo właśnie nagrywam dwa odcinki, żeby jak coś nie wyjdzie, to żeby drugi sobie obejrzycie dzisiaj. Bo na pewno nie wyjdzie, ale będę próbował. Spróbuję, no bo... O, trzcina mi się przyda. Na papier. A jak chcecie, to napiszcie mi w komentarzach, to mogę zrobić całkiem survival, że będę bez niczego, stworzę nowy świat. Albo na takim świecie, w którym tam tylko chodzę do kopalni, znajdę diamenty. Okej. Okej, lecimy. Dobra, tylko ja bardziej na bagna idę. W dżungli to się łatwo zgubię. O, tam jest fajny biom zimowy. Okej. Dobra. Jeden tylko sobie wezmę. O, jest tam muchomorek. To dobrze. Ogólnie wpadajcie na kanał mojej koleżanki, którą może dzisiaj nagram, ale właśnie to jest ten problem, bo mówię, jak dzisiaj się uda, to nagram z moją koleżanką, a jak się nie uda, to nic nie nagram, ani nie. Dawajcie łapki w górę, subskrybujcie, żeby to wszystko już minęło, żeby nasz kanał się rozwijał i żeby było coraz lepiej. Ej, co, właśnie co ja teraz znalazłem? Tu się jara wszystko. Oła, oła. Co ja odkryłem? Tu się jara. Ej, cały las się jara. Praktycznie to jest cały las. Ej, ja się boję, żeby mnie ktoś nie zjarał.